Trzydziesta pierwsza edycja festiwalu jazzowego Jazzonalia. Mecenasi. Unika Towarzystwo Ubezpieczeń S A Przedstawicielstwo Generalne w Koninie. Miejski Zakład Gospodarki Odpadami Komunalnymi. Zakład Utylizacji Odpadów. Gebhard Stahl. Pewiczanka. Przedsiębiorstwo Komunikacji Samochodowej. Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej. Agencja Rozwoju Regionalnego. Restauracja Pepenero. Winnica Vera. Stowarzyszenie Autorów ZAiKS. Inwestycja Cukrownia Dom, Natura, Relacje, Zielone Osiedle nad Jeziorem oraz Tomis. Partnerzy. Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Koninie. Konińska Fundacja Kultury. Yamaha. For Music. Media partnerzy. L M kropka P L. Przegląd Koniński. Telewizja Wielkopolska. R M F Max zaprasza. Info Konin. Głos Koniński. Kultura u podstaw. Jazz Press. Jazz Forum. Meloradio. Radio S K dwa. Bilety dwadzieścia cztery. Konin F M oraz Konin Nasze Miasto. Honorowy patronat. Marszałek Województwa Wielkopolskiego Marek Woźniak. Prezydent miasta Konina Piotr Korytkowski. Współorganizator Miasto Konin. Organizator Centrum Kultury i Sztuki w Koninie. Zadanie jest współfinansowane ze środków otrzymanych z budżetu województwa wielkopolskiego.
Iwona Krzyżak, portal L M kropka P L i znowu mam wielką przyjemność, żeby relacjonować dla Państwa festiwal jazzowy Jazzonalia, jaki właściwie się już kończy w Domu Kultury Oskard. I tak naprawdę nie byłoby tego festiwalu, gdyby nie ludzie, którzy bardzo mocno pracują, żebyście Państwo wszystko dobrze słyszeli, żebyście się tutaj dobrze czuli, żeby gwiazdy się tu dobrze czuły, a tych, jak wiemy, było sporo. Wczoraj Grażyna Auguścik, Sławek Jaskułke. No a dziś uwielbiana przez publiczność, kochana przez krytyków Stacey Kent. Ten koncert rozpocznie się o dziewiętnastej. A my teraz posłuchajmy rozmowy z ludźmi, bez którego tego festiwalu by nie było.
Już za chwilę na dużej scenie Oskardu pierwsze koncerty jazzonaliowe trzydziestej pierwszej edycji naszego festiwalu, a dobrze wiemy, że te koncerty muszą być oczywiście odpowiednio nagłośnione i oświetlone i z tej okazji, będąc na scenie, nie mogliśmy nie skorzystać z tej okazji. Nasi dzisiejsi goście Mateusz Górski, Rafał Emilka Piotrowski, czyli pion techniczny Centrum Kultury i Sztuki w Koninie. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Chłopaki, to już oczywiście nie wasze pierwsze Jazzonalia, zresztą nie pierwszy duży koncert, który realizujecie na tej scenie. Mateusz, czy e, rajdery techniczne w tym roku artystów jazzonaliowych czymś was zaskoczyły?
Nie. Wyjątkowo nie. Jest w porządku, jest wyjątkowo miło, przyjemnie i e, łatwo do zrealizowania. Jest, jest w porządku w tym roku. Bywało trudniej.
A jeżeli chodzi o oświetlenie, Rafał, czy coś w tym roku ciebie zaskoczyło? Musiałeś się dodatkowo kon- kontaktować z managementem, z techniką e, naszych gości?
Mm, to znaczy nie, jeśli chodzi o, o światło na Jazzonalia, jest to jakby w pełni e, dowolność mamy. E, razem z, z Rafciem Woltmanem jakby wspólnie przygotowaliśmy projekt, który w tym roku będziecie mogli zobaczyć. E, Jesteśmy w trakcie montażu, jak widać wszystkie urządzenia są jeszcze na dole, także wszystko jest w rozsypce, ale pełna dowolność, nikt jakby nie narzucał nam pewnych rzeczy. Oczywiście Jazzonalia wiążą się z tym, że to jest światło, e, które jest inne, powiedzmy w cudzysłowie, niż przy innych koncertach, przy innej rodzaju muzyki. E, tutaj światło musi być bardziej statyczne, musimy zrobić bardziej tym światłem obrazek niż jakiekolwiek efekty z tego światła, więc dlatego też tego światła jest tyle, e, jak widać za nami, żeby można było z tego coś zrobić, żeby każdy koncert wyglądał troszeczkę inaczej i przede wszystkim nie przeszkadzało to, to światło widzom i słuchaczom.
A przy okazji, żeby byli zaskoczeni przy każdym koncercie, żeby coś było, jakiś element zaskoczenia.
Mateusz, a jak to jest, powiedz mi, z dźwiękiem? Bo z jednej strony mamy duży koncert Big Bandu Państwowej Szkoły Muzycznej, czyli pewnie kilkadziesiąt osób na tej scenie, każdy z innym instrumentem, a z drugiej strony na przykład mamy Sławka Jaskułkę solo, który jest tutaj sam tylko i wyłącznie on ze swoim fortepianem. Czym się różni nagłaśnianie koncertu Big Bandu od takiego koncertu solo? Na co ty musisz kłaść szczególny nacisk wtedy?
Wydaje mi się, że przy tego typu nagłośnieniach jest to gatunek jazz, więc jak sama nazwa wskazuje, <clears throat> pozwalamy instrumentom wybrzmieć. Jakby mikrofony są tutaj bardziej w formie gościnnym. Postaramy, staramy się, żeby te instrumenty same się obroniły i przy okazji, żebyśmy zaprezentowali odpowiedź sali, czyli akustycznie, możliwie najbardziej jak to tylko możliwe. I tak samo jest przy dużych składach również.
A je...
Pozwalamy im po prostu samym się miksować pomiędzy sobą, akustycznie, możliwie jeszcze raz akustycznie.
A jeżeli chodzi jeszcze raz o te ridery techniczne, to Rafał, czy w tym roku ktoś was w jakiś sposób zaskoczył? Który tych rider albo który artysta jest dla ciebie jako świetlika najbardziej wymagający?
Myślę, że najbardziej wymagająca realizacja koncertu to będzie Jaskułke, dlatego że mm, mamy jednego muzyka na scenie e, i wtedy to jest bardzo ważne, żeby e, przede wszystkim ta scena obok niego nie była pusta, a jednocześnie, żeby to na nim skupiała się uwaga, czyli żeby to światło nie przeszkadzało, więc myślę, że z pozoru najprostszy koncert dla nas, no bo jakby jeden, jeden muzyk na scenie, a z drugiej strony, jeśli chodzi o światło, to myślę, że najtrudniejszy, bo tutaj jakby wokół tego jednego muzyka trzeba dodatkowo zbudować fajny klimat, żeby ten widz miał połączenie tej muzyki, która będzie no na pewno magiczna, z tym światłem, które, które zadzieje się na scenie.
Patrzymy na to, co dzisiaj robicie, w zasadzie obserwuję was tutaj od samego rana, uwijacie się jak w ukropie. Co wy tak naprawdę możecie zrobić na dzień, dzień przed jazzonaliami, kiedy tak naprawdę jeszcze tutaj nie macie artystów, a macie do dyspozycji tak naprawdę rider techniczny rozpisany na kartce?
Mhm. Podstawowe, podstawowe rzeczy przygotowawcze polegające na przygotowaniu odpowiedniej ilości wedge'y, czyli monitorów scenicznych, odpowiedni patching, przygotowanie jednego z miksera fachowego, monitorowego, sprawdzenie wszystkich połączeń cyfrowych, tych analogowych i cyfrowych. I w zasadzie to tyle. Resztę musimy po prostu reagować na bieżąco w dniu już próby, kiedy duży skład przyjeżdża na przykład jutro <clears throat> i wtedy musimy reagować z rozmieszczeniem mikrofonów, z rozmieszczeniem wedge'y, jak ugryźć po prostu temat tutaj e, porządkowo na scenie, bo nie jesteśmy wielu rzeczy w stanie przewidzieć do przodu, na tyle ile możemy, szykujemy się dzień wcześniej. Tak jak mówię, typowo stół porządkowo na stole, cały software musimy sobie przy okazji zaktualizować, przygotować sobie layout.
I czekamy, tak? Wszystko jest gotowe. Na tą chwilę jest wszystko gotowe.
Wiemy też o tym, że jazz, muzyka jazzowa to jest często improwizacja, czyli powinno, tak by było dobrze, żeby coś nas, widzów, ale pewnie też was zaskakuje w trakcie koncertu. Na ile ty, Rafał, jako oświetleniowiec możesz w trakcie koncertu jazzowego improwizować, a na ile musisz poddać się temu, co jest wcześniej uzgodnione w riderze na przykład?
Koncerty jazzowe polegają tylko i wyłącznie na improwizacji, to zarówno jeśli chodzi o w większości przynajmniej muzykę, tak również jeśli chodzi o światło. Trzeba po prostu słuchać, być chwilę przed tym muzykiem niestety, żeby nie zepsuć każdej chwili, które podkreślam w tej muzyce są magiczne te momenty i, i żeby tego nie zepsuć światłem, więc trzeba improwizować i być krok przed tym muzykiem wręcz, żeby zareagować i I dlatego myślę, że jest to, jest to dość, dość trudne, jeśli chodzi o realizację, dość trudny rodzaj muzyki, bo no, nie da się czegoś tam przewidzieć, powiedzmy, jak, jak jeżdżąc z kapelą mamy rider, mamy setlistę, wiemy co, co zespół gra. Tutaj jakby nawet jeśli wie, znamy repertuar, znamy setlistę, wiemy jaki ten numer będzie, to w pewnych momentach, w tych momentach właśnie improwizacji nie wiemy, co ten muzyk zagra, dlatego trzeba być gdzieś tam chwilę przed.
A dźwiękowiec może improwizować, Mati?
Nagłaśniamy, nie przeszkadzamy. To wszystko. Nie, nie możemy zbytnio ingerować w występ, no bo to jest jego występ. My jesteśmy tak zwanymi tylko pomocnikami. Staramy się tylko, żeby odpowiednio się słyszał na scenie. No i po prostu, żeby było to odpowiednio nagłośnione, niekoniecznie głośno nagłośnione, tak? Adekwatnie do sali, adekwatnie do rodzaju wydarzeń. I tak jak mówię, artysta sam się musi obronić i jego instrument sam się musi obronić, zwłaszcza w tego typu koncertach.
I na koniec, drodzy panowie, to jest przecież nie pierwsza wasza tak duża realizacja, nie pierwsza wasza Jazzonalia. Jest jeszcze jakiś stres przed takim festiwalem?
Eee... To będę mógł ci powiedzieć w niedzielę po zakończeniu, czy był stres, czy nie. Nie, no oczywiście, że jest stres. To nieważne, ile by się nie zrealizowało koncertów, z kim, jakiego rodzaju muzyki, jakich rodzajów wydarzeń, to przed każdym wydarzeniem jest stres i myślę, że jest to, jest to taki zdrowy stres, tak? Bo gdzieś człowiek ma z tyłu głowy zaplecze kilkunastoletnie, czy prawie że kilkudziesięcioletnie, a z drugiej strony cały czas uczymy się, czy to dźwięk, czy światło. Co roku chcemy coś nowego zaprezentować, dlatego jeszcze raz powtarzam, jak widzimy, jest tego tyle, <clears throat> jeśli chodzi o te urządzenia, więc stres jest zawsze, tak? Stres jest przede wszystkim przed widzami, żeby to widz był zadowolony, żeby to światło mu nie przeszkadzało, żeby było wręcz niewidoczne, tak? Bo podkreślam to, że tu liczy się muzyka. Jazz to jest przede wszystkim muzyka i to światło ma tylko i wyłącznie pomagać w odbiorze tej muzyki, a broń Boże nie przeszkadzać.
Czyli summa summarum, jak już zgasną te światła, jak już to wszystko rozplączecie, schowacie, przyjemnie jest usłyszeć od widzów, od słuchaczy taki background, taki feedback, feedback w zasadzie nie background, feedback, że dobrze wykonana robota.
Świetna robota. To jest najlepsza nagroda dla nas, usłyszeć słowa podziękowań od artystów, tak? Po prostu Dobra robota, dzięki, to wszystko.
I trzymamy kciuki za to, żebyście po raz kolejny mogli usłyszeć po skończonych Jazzonaliach, panowie, dobrze wykonana robota. Przy okazji pozdrawiamy cały pion techniczny, oprócz Rafała i, e, i Mateusza, e, Krystian Łuczak, Bartek Lewandowski, cała ekipa techniczna Centrum.
Rafał Woltman, podkreślam, Rafał, Rafał, tak?
Rafał Woltman przecież jeszcze oczywiście, bo
To, to nie powiesiło się samo tutaj, jak widzicie, mamy tutaj około pięćdziesięciu sześćdziesięciu samych inteligentnych urządzeń, to nie powiesiło się samo, tak? Nie, nie byłbym w stanie tego sam zrobić, działamy ekipą, tak samo jak powiedziałem na początku, zamysł całego światła był wspólny i wykonanie również, więc ja jestem tylko tutaj skromnym przedstawicielem przy kamerze.
więc żeby już nikogo nie pomylić, pozdrawiamy serdecznie całą ekipę techniczną. Panowie, bardzo dziękuję za rozmowę, a my wracamy do jazzonaliowego studia. Dzięki piękne.
Dom Kultury Oskard, ostatni wieczór Jazzonaliów już za moment. Na scenie, na której w tej chwili jest Bartek Nowakowski, wystąpi Stacey Kent. Tutaj już coraz więcej widzów i widzek, mnóstwo ludzi. Tak patrzę, że sporo nowych twarzy się pojawiło. No, widocznie Stacey Kent naprawdę przyciąga. Zresztą z tego, co słyszałam, to jej koncert w Gdyni już jest właściwie dla was nieosiągalny. Wyprzedano wszystkie bilety, także no nie ma się co dziwić, że do Oskardu dzisiaj ciągną tłumy. Ale teraz oddaję głos Bartkowi.
Dzień dobry, dobry wieczór Iwonko, dobry wieczór Państwu. Przed chwilą w rozmowie z techniką pokazywaliśmy, że prawdziwy bohater w Oskardzie nie nosi peleryny, ale na pewno musi mieć bardzo wygodne buty, ponieważ kilkanaście tysięcy kroków zrobionych jednego dnia podczas Jazzonaliów to jest norma, a z nami kolejny bohater tych dni, który pokazuje właśnie, że niekoniecznie peleryna, ale dobre buty się przydają. Weronika Piętka, dział promocji i marketingu, w zasadzie, przepraszam, dział programowy, ale siedzimy razem w pokoju, <laughs> dlatego nasze siły są połączone. Dział programowy Centrum Kultury i Sztuki w Koninie, najmłodsza stażem na Jazzonaliach, ale zaprzęgnięta do boju w tym roku, ponieważ zajmowałaś się, Weroniko, artystami na backstage'u. Jak wygląda współpraca z artystami, no począwszy od Big Bandu, a skończywszy dzisiaj na Stacey Kent?
Dokładnie tak. Od trzech dni, właściwie dzisiaj jest trzeci dzień, kiedy zajmuję się artystami. No i jestem z nimi od samego początku, czyli od tego momentu, kiedy przekraczają oni próg Oskardu, aż do momentu, kiedy opuszczają już w późnych godzinach nocnych nasz obiekt i jadą do hotelu wypocząć.
Współpraca z nimi jest naprawdę fenomenalna. Wszyscy artyści, pomimo tego, że są to gwiazdy światowego formatu, są naprawdę ludźmi, z którymi da się porozmawiać na każdy temat. Od tych najbardziej trywialnych, jak, nie wiem, buty właśnie, jak wspomnieliście, czy nawet lokówka, jak z panią Grażyną udało mi się właśnie porozmawiać, po te naprawdę zajmujące, czyli sztuka, czyli to, po co tutaj jesteśmy, żeby posłuchać dobrej muzyki, żeby zrobić coś dla siebie, dla naszej duszy.
No właśnie, bo mówisz, że no jakby przygotowanie tego, ym, y, tych garderób, na przykład ko-, ko-, korzystając z tego, co przyślą wcześniej menedżerowie, to jest jedno, ale ty również z tymi artystami rozmawiasz. Jacy oni są w obyciu podczas jazzonaliów, po-, podczas, no, w, w tym momencie, kiedy e, przyjeżdżają, ty się z nimi witasz, wchodzi się do garderób, jaka jest wtedy tam atmosfera?
Atmosfera jest naprawdę niesamowita. Tak jak już powiedziałam, są to ludzie, którzy są po prostu ludźmi, którzy przyjechali tutaj zrobić swoje, ale przy tym są naprawdę niezwykle skromni. Dzisiaj na przykład y, pani Stacy, która tylko wchodząc do y, Oskardu od razu zahaczyła mnie i mówi: kawa, kawa, please, coffee. Także naprawdę są to zwykli ludzie, którzy stoją z nami, rozmawiają tak, jakbyśmy byli dobrymi przyjaciółmi.
Ale mamy taką jedną szczególną bohaterkę tych ostatnich dni. To jest Kalina, córka Sławka Jaskułke, która tutaj, no musimy to powiedzieć, chyba wszystkich nasze, wszystkie nasze serca skradła. dwanaście lat, a już personalna agentka swojego taty.
Dokładnie tak. Kalina jest niesamowita i kiedy tylko powiedziała pierwsze słowo, już wiedziałam, że musi wystąpić w studiu festiwalowym wraz ze swoim tatą, czyli Sławkiem Jaskułke. Jest to dziewczyna tak obyta, tak otwarta, że naprawdę no niesamowita. Zresztą cała rodzina, pani Ewa Zakrzewska, czyli menadżerka, partnerka prywatnie pana Sława, Sławka Jaskułke, w tym momencie nie może jeździć z nim na koncerty, ponieważ zajmuje się młodszym bratem Kaliny. Dlatego to Kalina postanowiła, że przejmie tę rolę i właśnie jeździ na te koncerty z tatą, sprzedaje płyty, ale też bardzo pilnuje jego grafiku, bo stojąc i rozmawiając, Kalina spojrzała na mnie i mówi: Pani Weroniko, tata już musi iść na próbę. <laughs> Także jest naprawdę niesamowita i myślę, że w przyszłości zrobi wielką karierę, jeśli nie w managemencie, to gdzieś na pewno.
A teraz uchylmy rąbek tajemnicy, bo to jest też trochę tak, że oczywiście no, przygotowujesz garderoby, kontaktujesz się z artystami, ale dostajesz też ridery techniczne, no i musisz współpracować z naszą techniką. I teraz na żywo, i to się, i to jest transmisja na żywo, a to się nagra i będzie, będzie widoczne gdzieś w annałach się zapisze. Jak wygląda z twojej perspektywy ta współpraca z naszą techniką?
Ja nie mam chłopakom nic do zarzucenia, są naprawdę wspaniali i nawet w takich bardziej jakby lżejszych tematach zawsze są pełni pomocy, niosą tą pomoc w każdym możliwym aspekcie, także naprawdę chłopaki są wspaniali i ja myślę, że większa część całej roboty, no to jest właśnie ich zasługa, bo wszystko to, co widzimy tutaj, czyli światło, dźwięk, to, że słyszymy tak wspaniale te koncerty, to jest właśnie ich zasługa i za to naprawdę ogromne, ogromne brawa.
Co prawda, no, my robimy studio jazzonaliowe, które nam również oczywiście pomagałaś, za to Ci bardzo dziękujemy. Jesteśmy często na tym backstage'u z artystami, z techniką. Nie zawsze możemy w pełni oddać się tej jazzonaliowej atmosferze, jak nasza publiczność, posłuchać koncertów, ale czasami uda nam się na kawałek wejść, posłuchać gdzieś z boku sobie stanąć. Który koncert zrobił na tobie największe wrażenie i do czyich płyt będziesz wracała? No ja mam pewien typ, ale może, może mi to sprzedasz na żywo teraz.
Myślę, że wiesz, co powiem. Będzie to zdecydowanie pan Sławek Jaskułke. Ja, no tak jak powiedziałeś, latam, tutaj troszeczkę wejdę, zobaczę, posłucham jakiegoś koncertu, ale w przypadku koncertu pana Sławka ja usiadłam i ja nie mogłam wyjść. Po prostu, no zaniemówiłam, od razu poszukałam sobie wszystkiego na Spotify'u, pododawałam do ulubionych, a na sam koniec pan Sławek jeszcze bardzo pozytywnie zaskoczył mnie, bo dostałam prywatnie płytę pana Sławka, także na pewno.
Zresztą no, są takie rzeczywiście koncerty na, na Jazzonaliach, których się, których się nie zapomina, do tej muzyki się wraca i czasami ja też miałem podczas poprzednich edycji tak, że y, chociażby przy Leszku Możdżerze zatrzymałem się na koncercie i gdyby w ostatniej chwili mi się nie przypomniało, że muszę wracać do studia, to rzeczywiście chyba byśmy zapomnieli, że to studio trzeba zrobić. A powiedz mi jeszcze tak, no dzisiaj wielka gwiazda ze Stanów, Stacey Kent. Jeżeli możesz, Adam, pokazać, jest już w kulisach to pan Tomasz Tłuczkiewicz z szefową C K I S-u, panią wicedyrektor Joanną Szydłowską, już za chwilę zapowiedzą. Pan Tomasz zapowie koncert Stacey Kent, który wieńczy tegoroczne Jazzonalia. Czego możemy się spodziewać? I odpowiadając na to pytanie, pokażmy naszą publiczność, bo oni też za to zasługują. Chodźmy do nich troszeczkę.
Myślę, że to pytanie przede wszystkim do artystki, ponieważ programu jako takiego ja niestety nie znam, ale na tyle, na ile zdążyłam już poznać panią Stacey, no to będzie to niesamowite przeżycie. Jest to naprawdę artystka, no, która grywała już na scenach po całym świecie, także tym bardziej bardzo cieszymy się, że zawitała tutaj do Konina, do Oskardu. A co nam zaprezentuje? Zobaczymy. Ja słyszałam tylko przechodząc przez korytarz, gdzie znajdują się garderoby, że trwa już trening, pani Stacey ćwiczy, także myślę, że na pewno będzie to koncert, na który warto przyjść.
Te rajdery techniczne często nas zaskakują. Wiem, że nie możemy wszystkiego zdradzać, bo to są umowy, kontrakty, ale rozumiem, że dla takiej ekipy, jaka jest u nas, to nie ma rzeczy niemożliwych. Nawet jeżeli w rajderze pojawi się coś, czego teoretycznie nie możemy dostać, to my zawsze to w jakiś sposób odnajdziemy, dostarczymy i wszyscy artyści są zadowoleni, bo rzeczywiście do, do, dostajemy taki feed, feedback od, od artystów, że no za, za, zarówno publiczność mamy świetną, ale organizacyjnie też dajemy radę. Zresztą to wczoraj u nas pan Tomasz Tłuczkiewicz e, powiedział, że najlepsi są organizatorzy takich festiwali, których tak naprawdę nie widać. Oni są, ale tak naprawdę ich nie widać, a robota jest zrobiona.
Dokładnie. Tutaj y, mogę jeszcze zdradzić rąbka tajemnicy, że pani Stacey jest naprawdę zachwycona naszym oświetleniem. Mówi, że jest to już y, klasa światowa. A wracając do pana Tomka Tłuczkiewicza, wczoraj mieliśmy, o, y, mieliśmy okazję usiąść razem na kawie i on z kolei, choć nie jest w Koninie pierwszy raz, zachwycił się naszym miastem, szczególnie jego starą częścią.
No i o tym na pewno pana Tomasza, o to na pewno pana Tomasza zapytamy w naszym wejściu po, po koncercie Stacey Kent. Weronika, bardzo ci dziękuję i gratuluję, że dałaś radę. Daliśmy wszyscy.
Daliśmy wszyscy, gratuluję również.
I drodzy Państwo, dziękując razem z Weroniką, zapraszamy Państwa na kolejne nasze studio po koncercie Stacey Kent około godziny dwudziestej trzydzieści. Wtedy w tym studiu, które już zakończy nasze trzy dni Jazzonaliów, również pod względem studia L M-u i Centrum Kultury i Sztuki w Koninie, pokażę między innymi wywiad, ekskluzywny wywiad ze Stacey Kent, fragment koncertu, a także spotkamy się z panem Tomaszem Tłuczkiewiczem i podsumujemy festiwal Jazzonalia trzydziestą pierwszą jego edycję. Zapraszamy po dwudziestej trzydzieści. Póki co dziękuję bardzo za uwagę, a żegnam się z Państwem widokiem publiczności jazzonaliowej, która szczelnie wypełnia naszą salę przed koncertem Stacey Kent. Do zobaczenia.
trzydziesta pierwsza edycja festiwalu jazzowego Jazzonalia. Mecenasi. Unika Towarzystwo Ubezpieczeń S A, Przedstawicielstwo Generalne w Koninie. Miejski Zakład Gospodarki Odpadami Komunalnymi. Zakład Utylizacji Odpadów. Gebhard Stahl. Pewiczanka. Przedsiębiorstwo Komunikacji Samochodowej. Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej. Agencja Rozwoju Regionalnego. Restauracja Pepenero. Winnica Vera. Stowarzyszenie Autorów ZAiKS. Inwestycja Cukrownia, Dom, Natura, Relacje, Zielone Osiedle nad Jeziorem oraz Tomis. Partnerzy. Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Koninie. Konińska Fundacja Kultury. Yamaha. For Music. Media partnerzy. L M kropka P L. Przegląd Koniński. Telewizja Wielkopolska. R M F Max zaprasza. Info Konin. Głos Koniński. Kultura u podstaw. Jazz Press. Jazz Forum. Meloradio. Radio S K dwa. Bilety dwadzieścia cztery. Konin F M oraz Konin Nasze Miasto.
Honorowy patronat. Marszałek województwa wielkopolskiego Marek Woźniak. Prezydent miasta Konina Piotr Korytkowski. Współorganizator Miasto Konin. Organizator Centrum Kultury i Sztuki w Koninie. Zadanie jest współfinansowane ze środków otrzymanych z budżetu województwa wielkopolskiego.